W tym odcinku AH Eureka porozmawiamy o czymś, co zdarza się bardzo często, ale mało o tym mówimy. O co dokładnie chodzi? O wyścig schorzeń. Jeżeli ktoś mówi do was, mam autyzm, to najczęstszą reakcją co jest? A ja choruję na to, a ja na tamto, a jestem największym pechowcem świata. Czy na pewno, żyjąc w czasach neuroróżnorodności, powinniśmy tak odnosić się do osób, które tylko komunikują, że mają autyzm? Jak to później wygląda i czy przypadkiem nasze tłumaczenie sobie, że takie informacje są tylko pewnym usprawiedliwieniem, jest dobre? Na te pytania i inne odpowie nasza dzisiejsza gościni, doktor Anna Piętoń, wykładowczyni Akademii Humanitas i psycholożka. Cześć, dziękuję, że przyjęłaś do nas zaproszenie.
Cześć Asiu, bardzo mi miło, dziękuję.
Aniu, przed dzisiejszym odcinkiem porozmawiałam z kilkoma osobami będącymi w spektrum autyzmu i opowiedziały mi one o swoich trudnościach. Pozwolisz, że teraz przytoczę pierwszą historię.
Bardzo jestem ciekawa.
Ci, którzy mają się za normalnych, lepszych od nas, prowadzą wyścigi na schorzenia. To znaczy, ja informuję, że mam autyzm, a oni, że mają bóle głowy, pleców, noszą okulary, chore serce, nerki i inne schorzenia. Fajnie, że mówią, tylko to nie jest informacja, a żalenie się, bo po każdej rozmowie słyszę, każdy ma coś, więc to zostawiasz w domu, a tu uczysz się bądź pracujesz. Ale widzisz, autyzmu nie da się zostawić w domu. Nie jest czymś, co odwieszę na wieszak i pójdę do życia towarzyskiego, tak?
No właśnie tak sobie pomyślałam, że trochę to brzmi, jakby autyzm miał być koszulą, tak? Że e, kiedy nie potrzebujemy jej, mamy akurat e, inny look przygotowany, to go nie zakładamy, a jak chcemy, to go założymy i dzięki temu będziemy mieć wytłumaczenie e, dla swoich trudności. No przykre, że tak to jest odbierane, dlatego że autyzm nie jest chorobą, ale jest um, zaburzeniem, które utrudnia często funkcjonowanie, zwłaszcza wtedy, kiedy tych bodźców jest za dużo, kiedy człowiek wydaje się być przeciążony, przemęczony i potrzebuje, i jeżeli mówi mam autyzm, to oznacza, że potrzebuje takiego wsparcia, czyli chce dalej spełniać swoją rolę, chce być pomocny, ale musicie mieć na uwadze, że mogę mieć różne trudności i dajcie mi wtedy chwilę, tak? Dajcie mi ten moment. Więc no, uznajmy, że autyzm nie jest koszulą. Nie można go zostawić w domu.
No właśnie, jeżeli człowiek mówi, mam autyzm, to jak się zachować w takiej chwili?
Jeżeli człowiek mówi mam autyzm, to warto go zapytać, czego oczekuje z naszej strony, jakiego wsparcia. Czyli nie zaczynamy mówić, ok, ja mam chore serce, a ja mam chorą tarczycę, tylko fajnie, jeżeli powiemy, ok, cieszę się, że się tym dzielisz, powiedz, jak ja mogę cię wesprzeć, żeby ci było dobrze, żebyś sobie czuła, że, so, że sobie radzisz, tak? I jeżeli my zapewnimy takie pole właśnie do tego, żeby osoba czuła, że w razie czego ma nasze wsparcie albo właśnie taką czujność z drugiej strony, czyli widzimy, że osoba z autyzmem jest przeciążona, może sobie nie poradzić i wtedy zareagujemy, pomożemy jej znaleźć miejsce, gdzie ona będzie mogła się trochę odbodźcować, to naprawdę ta współpraca w miejscu pracy może być rewelacyjna, bo uwzględnia potrzeby drugiego człowieka. I sobie tak myślę, że jeżeli ktoś choruje na serce i też się gorzej poczuje, to chyba naturalnym jest, że pomagamy tej osobie, przyniesiemy szklankę wody, tak, pomożemy jej trochę, otworzymy okno. Więc myślę, że taka troska o siebie wzajemna w miejscu pracy jest podstawą do tego, żeby każdy tam znalazł swoje miejsce.
To teraz kolejna historia. Pracuję. Jestem analitykiem i wiem, że robię to dobrze, ale zawsze awansują ci zdrowi, bo autyzm postrzegany jest jak choroba i nie jestem zwalniany, bo za mnie dostają pieniądze z zusu. No właśnie, kiedy osoby są w spektrum autyzmu, występują o coś takiego jak oznaczenie niepełnosprawności, stopnia niepełnosprawności i to oczywiście wiąże się z pewnymi gratyfikacjami też dla pracodawcy. Jak wytłumaczyć, że to jest tylko papier?
Jest to papier, który w niektórych momentach może być bardzo dużym wsparciem dla osoby, która tym papierem dysponuje, ale też bardzo dużym utrudnieniem. Tu akurat odniosę się może do sytuacji takiej szkolnej, gdzie na przykład dzieciaki, które są w spektrum autyzmu i dobrze funkcjonują, one w pewnym momencie, na przykład idąc do szkoły średniej, rezygnują z tego, żeby to orzeczenie poszło za nim, tak? Bo boją się stygmatyzacji, boją się tego, że właśnie będą traktowane inaczej przez pryzmat swojego zaburzenia. I myślę, że to tak samo później rozciąga się na kwestie zawodowe, bo jeżeli osoba w spektrum wybiera sobie jakiś zawód, to ona zazwyczaj w nim jest bardzo dobra, często doskonała. I tutaj nie ma podstaw do tego, żeby ona nie awansowała, tak, żeby ona um, nie mogła sobie poradzić z tymi e, zadaniami, które ma wytyczone. I teraz staję przed takim dylematem, tak? Albo e, dam ten dokument, prawda, w którym e, będzie informacja, że jestem w spektrum autyzmu, czyli mam stopień niepełnosprawności i wtedy e, mogę pracować, pracodawca ma z tego tytułu różnego typu profity, e, ale mogę sobie przylepić taką łatkę, trochę stygmatyzację u osób, które nie rozumieją tego zjawiska, tak? Albo um, po prostu nie daję tego i chcę być traktowany tak samo jak reszta, ale jednocześnie czuję, że nie do końca um, moje potrzeby są w tym momencie realizowane. Dlatego to jest ogromny dylemat. Myślę, że coraz więcej osób ma świadomość tego, że osoby w spektrum autyzmu mogą pracować tak samo wydajnie, tylko potrzebują swojej przestrzeni.
A jeżeli tak naprawdę my sobie, my sobie to społeczeństwo wyedukujemy, wyedukujemy pracodawców, to będą widzieli dużo korzyści i ten papier już wtedy nie będzie w niczym przeszkadzać, a będzie czymś, co będzie dawało nowe możliwości.
To bardzo ciekawe, co wspomniałaś, że takie osoby mogą awansować zawodowo. I teraz zastanawiam się, jakie benefity mogą otrzymać pracodawcy, kiedy na przykład osoba z autyzmem jest na stanowisku kierowniczym.
Myślę, że to wszystko zależy od osobowości danego człowieka, bo spektrum to jest jednak coś bardzo szerokiego. I teraz możemy mieć osoby, które będą na, na stanowisku kierowniczym radziły sobie świetnie, bo będą rozumiały zależność relacji międzyludzkich i to zarządzanie ludźmi będzie dla nich naturalne i będą osoby, które, które będą miały z tym większą trudność i one wtedy będą bardziej dla siebie szefem, sterem, żeglarzem, okrętem i dzięki temu lepiej będą wykonywać swoje zadania. Więc um, to wszystko zależy od specyfiki pracy, od człowieka, od osobowości, a spektrum jest tylko czymś, co towarzyszy codziennej rutynie, codziennej pracy, a nie jest wyznacznikiem. Dlatego ja też bardzo często um, chronię osoby, które nawet same czasem mówią o sobie, jestem autystą, tak? Mówię, nie, nie jesteś autystą, jesteś osobą w spektrum autyzmu. To jest coś, co ci towarzyszy, ale nie wyznacza ciebie jako człowieka.
Ja myślę, że chyba tutaj sprawdzi się powiedzenie mojego wykładowcy z psychologii ze studiów. Jeśli znasz osobę z autyzmem, to znasz tylko jedną osobę z autyzmem, bo każdy z nich jest inny. Myślisz tak samo?
Tak, myślę tak samo. Poznałam mnóstwo osób w spektrum um, i te osoby naprawdę mają taką różnorodność. To tak samo jak spotykamy osoby, które um, no, funkcjonują neurotypowo, tak? Będziemy mieć osoby, które będą miały wyższy temperament, będą miały większą na przykład, nie wiem, inny styl myślenia. I to będzie komponowało całość. I tak samo jest z osobami w spektrum, tak? Tylko musimy mieć na uwadze to, że mogą się pojawiać różne trudności. U jednego, u jednej osoby w spektrum te trudności się pojawią, u innej nie muszą. Jeżeli nie wiem, zatrudniamy osobę, tak sobie teraz pomyślałam, tak sobie wyobraziłam, że jeżeli zatrudniałabym osobę w spektrum autyzmu, to chciałabym, żeby ona mi o sobie powiedziała, jak ona funkcjonuje, co jest dla niej ważne, jakie ma potrzeby, z czym się na co dzień boryka, tak żebym ja też mogła jako osoba ją zatrudniająca um, pomóc jej dobrze wykonywać swoje zadania.
Pozwól, że przytoczę Ci kolejną historię. W każdym nowym środowisku mówię, jestem w spektrum. Nawet na poczcie i widzę pogardę, z jaką się mnie traktuje.
Jak, jako kogoś gorszego, a ja chcę, by mówili ciszej. Dla głuchego mają tłumacza, dla niewidomego alfabet Braille'a, dla osób na wózkach są podjazdy i to szanujemy, tu pomagamy, społecznie akceptujemy, a to, czego nie widać, traktujemy jak zło konieczne. No właśnie, dlaczego my traktujemy jak zło konieczne czegoś, czego nie widzimy? I to nie dotyczy tylko spektrum autyzmu, bo również chorób psychicznych.
Ja sobie myślę, że to jest jednak kwestia znowu edukacji albo braku edukacji, że no bo teraz coraz częściej widzimy na przykład w sklepach, że pojawiają się godziny, ciche godziny, tak, dla osób w spektrum, ale jakie to są ciche godziny? Nie wiem, w środku tygodnia między ósmą a dziewiątą, tak, więc jest to z jednej strony wychodzenie, ale z drugiej strony wcale nie.
No tak, bo takie osoby nie zawsze robią w tych godzinach zakupy, prawda? Mogą też pracować.
Dokładnie, dokładnie tak. A więc tak jak um, osoba, która tutaj o tym opowiada, e, mam wrażenie, że um, ona czuje się właśnie taka stygmatyzowana um, swoim zaburzeniem, że um, czuje się niezrozumiana i przez to, że czuje się niezrozumiana, ona też wchodzi w pewną rolę, czyli trochę taką rolę osoby, która powinna się tego wstydzić. Tak? Ona o tym mówi, ale jednocześnie ma obawę, że zostanie źle potraktowana i dlatego um, fajnie, że mówi, to jest bardzo ważne. A z drugiej strony fajnie, gdyby powiedziała, jestem w spektrum, chciałabym, żebyście mówili ciszej, tak? Czyli wyraziła swoją potrzebę, bo samo powiedzenie może dla tej osoby oznaczać wszystko, tak? Która słyszy taki komunikat. Ona nie wie, czego będzie od niej wymagała osoba w spektrum. Więc um, jestem w spektrum, potrzebuję, żebyś mówił do mnie ciszej. Jestem w spektrum, potrzebuję, żebyś, nie wiem, nie pchał mi się na plecy w tej kolejce, bo um, to też może być duży problem.
Nie lubię dotyku.
Nie lubię dotyku, tak, dokładnie, więc poza komunikatem jest tak i tak, a niech idzie za tym prośba, wyrażenie właśnie konkretnej potrzeby. I wtedy osoba będzie, osoba, która usłyszy komunikat, będzie mogła go łatwiej zaakceptować i zrozumieć.
Ja się zastanawiam, czy to też nie wynika z tego naszego nastawienia i pewnie wyniknie z kolejnej historii.
Mhm.
To będzie opinia rodzica dziecka, które poszło do szkoły publicznej. Kasia ma autyzm wysoko funkcjonujący. Pani psycholog powiedziała, że możemy spróbować nauki w szkole publicznej, ponieważ Kasia powinna sobie poradzić. Niestety nie poradziła sobie w grupie rówieśniczej. O ile oceny miała bardzo dobre, zawsze skupiona na lekcji, o tyle inne dzieci z niej szydziły. Nie było od początku tak, jak powinno, ale po jakimś czasie zauważyłam nasilenie tych zachowań. Podejrzewam, tu jako mama, że to były błędy wychowawcze innych rodziców. Jednak nie mnie oceniać to, jak kto wychowuje swoje dziecko.
Jakie daje mu wzorce? No właśnie, czy my nie kontynuujemy przypadkiem tego łańcucha uprzedzeń?
Właściwie można by powiedzieć, że wśród innych dzieci zaczynamy z tym łańcuchem, czyli tworzymy nową nić, która będzie no, powodowała to samo, co mamy teraz, czyli kompletne niezrozumienie. I tu wchodzimy w temat bardzo trudny, dlatego że chodzi tu o przebudowę systemu szkolnego. Zobaczmy, jak to wygląda, prawda? To jest szkoła oczekuje, że wszyscy będziemy podobni, że wszyscy będziemy wpisywać się w konkretne założenia, regulamin, będziemy potrafili się zachowywać w odpowiedni sposób.
Status, nagrody, kary, obowiązki.
Dokładnie, dokładnie. I no, myślę, że jeżeli nie zrobimy porządku właśnie w, um, takiego systemowego, czyli nie nauczymy ustawodawcy, nie nauczymy społeczeństwa, że to szkoła powinna być dla dzieci, dla ludzi, a nie ludzie dla szkoły, no to będzie tak jak w tej historii, prawda, że dziecko będzie się czuło wykluczone. Na szczęście mamy teraz dużo różnego typu alternatyw dla dzieci, które nie radzą sobie w systemie szkolnym, chociażby kwestia edukacji domowej, która no, zazwyczaj ludziom edukacja domowa kojarzy się z takim wykluczeniem społecznym, ale myślę, że to jest też taki brak zrozumienia tego, czym edukacja domowa może być, bo ona też bardzo często właśnie jednoczy dzieciaki, które mają podobne problemy, borykają się z różnymi trudnościami i co prawda uczą się w domu, ale później idą na różnego typu spotkania, mają centra spotkań, w których mogą się wspólnie uczyć. Są różnego typu szkoły, które na przykład pracują w jakimś konkretnym nurcie, tak? Czy szkoła Montessori, czy Waldorfowska. I tam jest taka większa otwartość i większe zrozumienie potrzeb innych osób, no ale znowu musimy zauważyć, że tam trafiają też dzieci rodziców, którzy mają trochę inną świadomość.
Ja też myślę o tym, że do szkół publicznych powoli wchodzi edukacja włączająca wraz z nauczycielami, którzy pomagają takim właśnie osobom i ich rodzinom. Więc myślę, że to będzie szło w dobrym kierunku, natomiast no, mnie na pewno zostanie też kwestia wychowania, tak? Niemniej to, co mówimy w domu jako rodzice, to nasze dzieci podłapują, więc jeśli mówimy, że ktoś z autyzmem bądź z niedosłuchem mówi, że to jest wymówka i chce mieć lepiej w życiu, to to dziecko to powtórzy.
Tak, i też tak sobie myślę, że edukacja włączająca ma um, dość fajne założenia, jednak bardzo słabe wykonanie.
Jak to w wielu przypadkach bywa.
Dokładnie tak, więc tak sobie pomyślałam, że fajnie, że dopuszcza się, że dzieci, które są w spektrum, będą funkcjonowały, czy w ogóle z innymi zaburzeniami, będą funkcjonowały w tej samej grupie rówieśniczej. Fajnie, że mają kogoś, kto je wspiera, na przykład nauczyciela współorganizującego kształcenie, bo tak się nazywa taki nauczyciel. Tylko po pierwsze, ta osoba musi być naprawdę dobrze przygotowana, to nie może być osoba z przypadku. Po drugie, bardzo ważna jest taka edukacja jeszcze dodatkowa. Jeżeli robimy szkołę integracyjną, to jak trafiają tam dzieci, to rodzice też powinni być edukowani, tak? Powinni przejść warsztaty, szkolenia, które nauczą ich języka akceptacji. Bo bez tego to będzie tak, jak mówisz. Dzieci będą sobie to tłumaczyły tak, jak im podpowiada umysł, teoria umysłu, po linii najmniejszego oporu. Tak, jak po prostu są nauczone, jaki schemat im się uruchamia, czy z domu, prawda, czy związany z ich aktualnym etapem rozwojowym. I jeżeli my chcemy, żeby dziecko znało związki przyczynowo-skutkowe, a jest to dziecko dziesięcioletnie, to jeszcze nie. My musimy te, tych związków przyczynowo-skutkowych je nauczyć, czyli musimy powiedzieć, słuchaj, jeżeli ty powiesz Kasi, że ona jest dziwna, głupia, nie taka, to ona poczuje się źle, będzie jej przykro, będzie, pewnie będzie się na ciebie też złościć, ale nie będzie rozumiała, dlaczego ty jej nie akceptujesz. Dlatego to jest rola nie tylko nauczycieli, ale właśnie też wychowania domu, w domu. A wychowanie z domu to jest coś, co znowu spoglądamy na dalsze pokolenia, dlatego musimy edukować całość. Czyli ta społeczność szkolna to jest bardzo ważne. Jeżeli mamy dzieci w nauczaniu takim zintegrowanym, czy mamy dzieci, które, czy mamy w ogóle szkołę integracyjną, to rodzice też powinni wiedzieć, dlaczego ich dzieci tam chodzą i w jaki sposób powinny funkcjonować i jak wspierać swoich kolegów, a nie jak ich wykluczać.
No właśnie, ja się zastanawiam teraz nad tym, czy takie nasze zachowanie, w których my izolujemy takie osoby, którym my nie dajemy pewnej akceptacji społecznej, nie spowoduje traum w przyszłości.
Może spowodować traumy jak najbardziej i te traumy bardzo często one mogą wychodzić jeszcze z rodziców, prawda? Bo dziecko spotyka się z jakąś, z jakąś trudnością czy z jakąś stygmatyzacją, przychodzi z tym do rodzica i widzi, że rodzic odbiera to jako coś bardzo przykrego, prawda? Zaczyna ruszać to lawinowo, tak? Zgłasza do wychowawcy, zgłasza do dyrekcji, coś się zaczyna dziać. I dziecko ma w sobie takie poczucie, okej, no to teraz czy nie będą mnie jeszcze bardziej nie lubić, tak? Czy nie będą na mnie bardziej źli? Bo z jednej strony rodzic chce dobrze, tak? Rusza, ale jeżeli to się nie uda, to może się pojawić takie przekonanie, okej, lepiej, lepiej nie mówić, tak? Lepiej to w sobie trzymać, a takie lepiej to w sobie trzymać oznacza lęk. A lęk, który nie jest wypowiedziany, nie jest przepracowany, oznacza bardzo często właśnie traumę. I to jest taki mechanizm, który wynika właśnie bardzo często z tego niezrozumienia.
Ja myślę, że my jeszcze o zrozumieniu będziemy mówić nie raz i powrócimy do tematu akceptacji autyzmu. Dlatego dzisiaj apelujemy już do wszystkich, nie tylko do rodziców, ale również do przyszłych psychologów, abyście uczyli jednej rzeczy. Jeśli ktoś wam mówi, że ma autyzm, to znaczy, że was tylko informuje o czymś i chciałby, żebyście mu pomogli żyć w społeczeństwie.
Tym, którzy są zainteresowani studiami na kierunku psychologia i pomocą w przyszłości takim osobom, zapraszam Was na studia do Akademii Humanitas. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Do zobaczenia.